Szczęść Boże, przekaz Pana Jezusa do Małgorzaty 27 grudnia 2019 roku, piątek, godzina 15:07. Dzisiaj święto Jana Apostoła, mojego umiłowanego ucznia. Święty Jan stał pod moim krzyżem razem z moją mamą Maryją i on bardzo dawał jej duże wsparcie w tym miejscu. Przytulał ją do siebie, gdy ja wisiałem na krzyżu. Pokazałem wam ostatnio w tych dwóch płomieniach jednej świecy, jak wielkie było duchowe zjednoczenie mnie i mojej mamy podczas, gdy umierałem na krzyżu. Pomimo własnego cierpienia moje serce pragnęło ją przytulić jako matkę, ale na krzyżu było to niemożliwe. Czynił to za mnie święty Jan. Nasze serca były złączone w tym cierpieniu i nasze spojrzenia przenikały siebie na wskroś. Tak jak w świecy pobłogosławionej, gdy ją zapalicie, jest moje odbicie światła, to pokazałem wam też to drugie światło Ducha Świętego Maryi i nasze to połączenie na krzyżu. Nawiązuję do tego, bo niektórzy uważają, że wielki kult do Maryi nie pozwala mnie dostatecznie czcić jako Jezusa, że niby Maryja zasłania moją wielkość odkupienia waszych grzechów. Nic bardziej błędnego jest w tym, którzy tak uważają. Moje istnienie było dziełem Boga przez Maryję. Jak każde dziecko jest zjednoczone z matką poprzez jej łono, tak ja byłem i jestem zjednoczony z moją matką, Matką Bożą, poprzez Ducha Świętego, bo z Ducha Świętego się począłem, jak zwiastował to anioł Maryi. Dlatego, kochane dzieci, zostawiłem wam swoją matkę pod krzyżem na wasze czasy ostateczne. Święty Jan był mi bliski i wierny do końca i dlatego jemu powierzyłem tajemnicę Apokalipsy, która właśnie się wypełnia. Niektórzy z was już bardzo się niecierpliwią, a niektórzy odeszli, choć byli tak blisko mnie. Podobnie było z moimi uczniami, którzy jeszcze za swoich czasów oczekiwali nadejścia Bożego Królestwa według mojej zapowiedzi za mojego życia.
Niektórzy teraz mówią, że Królestwo Boże nie jest z tego świata, ale to jest nieprawdą, bo z wyboru człowieka i jego grzeszności wyparliście mnie z ziemi doczesnej, na której teraz króluje szatan. On ma tutaj teraz władzę, ale tylko do pewnego czasu, bo to królestwo należy do mnie. I gdy moja matka zatriumfuje w piątym dogmacie, to szatan zostanie strącony do czeluści. Pan Bóg zostawił wam wolną wolę do wypełniania tutaj na ziemi, ale większość jest przeciwna lub obojętna, aby uznać moją mamę i wywyższyć w tym ostatnim dogmacie w taki sposób, o jaki prosiłem już wiele razy przez proroków. Orędzia przez Kościół uznane nie chcą być przez moją hierarchię zrealizowane. Mam na myśli orędzia z Amsterdamu i pytam władców Kościoła, dlaczego zmienili zdanie lub w ogóle ich to nie interesuje. Moje dzieci Boże znają te przekazy, bo chcą wiedzieć, o co prosi Matka Boża, a moi biskupi milczą i udają, że nie słyszą głosu z nieba. Ja po to zostawiłem wam Maryję pod krzyżem jako matkę Kościoła Świętego i jako matkę Jana i matkę wszystkich dzieci, która ma was prowadzić do mnie, do Jezusa. To, co zaistniało pod krzyżem, to był mój testament dla Kościoła, a czy namiestnik Kościoła nie wie, że zawsze testament trzeba otworzyć i wypełnić, aby stała się wola Boża. Wasze dzisiejsze ludzkie testamenty otwieracie i realizujecie, bo zawierają podział majątku, a mój testament jest testamentem duchowym, który ma dać dzieciom Bożym życie wieczne i należy go wypełnić do końca. Ten testament ze szczegółami opisał wam mój ukochany apostoł Jan, a Matka Boża przychodzi już wiele lat i przekazuje, czego potrzeba, aby ten testament odczytać, zrealizować i zamknąć, aby się wypełniła Apokalipsa. Gdybyście władcy obecnego Kościoła dobrze odczytali ten testament, to zaoszczędzilibyście dzieciom Bożym dużo mniej cierpienia, bo Pan Bóg jest bardzo sprawiedliwy i miłosierny dla swoich dzieci, którym podarował życie wieczne.
Bierzecie na siebie jarzmo cierpienia moich dzieci i dlatego Pan Bóg wobec kapłanów na wysokich stanowiskach będzie bardzo sprawiedliwy, surowy, bo miłosierdzie dla nich zostawił w danym pod krzyżem testamencie. Gdy testament nie zostanie zrealizowany, pozostanie dla hierarchii Kościoła tylko sprawiedliwość Boża. Zapowiadamy wam już to dzisiaj, bo plan Boży był inny dla całego świata, a ręka Boga musi już opaść i opada na oporne plemię. Wy, kochane dzieci, nie lękajcie się, pomimo że mój testament nie zostanie wykonany, a to od was, pomimo waszej modlitwy, tylko nie zależy, ale ona będzie wam policzona. Dlatego nadchodzi oczyszczenie i gdy Bóg opuści swoją karzącą rękę, to was osłoni maryjny płaszcz zbawienia. Na te trudne czasy wam błogosławię, moje wierne owce i wytrwałe. Módlcie się nadal, a plan Boży i tak zostanie wypełniony, bo apokalipsa zmierza ku końcowi. Jezus zanurzony w miłosierdziu dla dzieci Bożych, zebranych koło Jego Matki Różańcowej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Uwaga! Zachęca się do rozpowszechniania powyższych przesłań, łącznie z tą uwagą oraz źródłem pochodzenia, jednak zastrzeżeniem do dokonywania samowolnych jakichkolwiek zmian w treści oraz usuwania fragmentów treści przesłania. Niech Trójca Święta błogosławi, a Matka Boża strzeże każdej osoby, która z wiarą tego dokona.